Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszej audycji został zdigitalizowany fragment książki Leśne dziedzictwo Pomorza i Kujaw, a we wskazanym fragmencie znajduje się informacja na temat osady myśliwskiej w Gołąbku. Zapraszam do prezentacji. E, zacznijmy troszeczkę od historii, od miejsca, gdzie się znajduje ta osada myśliwska. E, znajduje się ona w Gołąbku. Jest to dość unikalne miejsce, które stanowi część historycznego dziedzictwa tego regionu. Znajduje się w malowniczym regionie. Tutaj znajduje się ono między lasami, polami, strumieniami. Tworzy to dość idealne środowisko dla myśliwych. E, jaka jest historia tej osady? Otóż ona powstała w dziewiętnastym wieku. Jest to miejsce spotkań pasjonatów myślistwa, pragnących dzielić się wrażeniami i doświadczeniami. Od tego czasu osada stała się dość ważnym miejscem dla tradycji myśliwskiej, utrzymując ducha przeszłości. Przez lata osada przechodziła różne fazy swojego rozwoju, zachowując jednak swój charakter i znaczenie. Jeśli chodzi o architekturę, jak wcześniej wspomniałam, jest to miejsce, które powstało w dziewiętnastym wieku, więc ma dość tradycyjną architekturę z dominacją drewna i naturalnych materiałów. Charakter osady jest dość kameralny, z naciskiem na zachowanie harmonii z otaczającym krajobrazem. Połączenie architektury i otoczenia podkreśla wartość natury i historii w tym danym miejscu właśnie. Jaka jest działalność społeczna i kulturalna tego miejsca? Osada to nie tylko miejsce myśliwskich spotkań, ale również centrum organizacji różnych wydarzeń kulturalnych i edukacyjnych. Odbywają się tutaj konkursy, konkursy strzeleckie, wystawy przyrodnicze oraz warsztaty edukacyjne. Przyciąga to zarówno lokalnych mieszkańców, turystów, no i jeśli warsztaty edukacyjne, to również dla tych najmłodszych są one kierowane. Osada wpływa w tym momencie na taką integrację społeczności, zarówno myśliwskiej, jak i lokalnej, czyli ta działalność kulturalna spaja tą społeczność mieszkającą wokół tej osady.
Jaki jest wpływ na turystykę? Osada myśliwska przyciąga turystów, którzy są zainteresowani przyrodą, dziedzictwem kulturowym oraz tradycją myśliwską. Infrastruktura turystyczna, włączając w to komfortowe zakwaterowanie i atrakcje związane z naturą, przyczynia się do rozwoju turystyki. Korzyści natomiast finansowe będą wspierać lokalną gospodarkę i inicjatywy społeczne. Jakie są wyzwania i jaka, jaka jest przyszłość tego miejsca? Utrzymanie tradycji i wartości osady w obliczu zmieniających się norm i oczekiwań społecznych, konieczność dostosowania praktyk myśliwskich do zrównoważonego zarządzania populacjami zwierząt. Część ludzi myśli, że myśliwi niestety negatywnie wpływają na środowisko, negatywnie wpływają na ekosystem, jednak oni starają się prowadzić taki zrównoważony rozwój ekologiczny, zrównoważony stan wprowadzają do między innymi lasu, do różnego rodzaju ekosystemów znajdujących się wokół lasu. Planowane inicjatywy, takie jak nowe programy edukacyjne, modernizacja infrastruktury i promocja dziedzictwa, ma na celu zapewnić przyszłość właśnie tej osady. No i podsumujmy sobie informacje na temat osady myśliwskiej w Gołąbku. Jest to miejsce o dość bogatej historii, kulturze i znaczeniu przyrodniczym. Zachowanie tradycji myśliwskiej, promowanie ochrony środowiska, zrównoważonego rozwoju, również aktywna rola w turystyce to kluczowe elementy osady. Trzeba pamiętać również o walorach edukacyjnych osady, o warsztatach, które tam się odbywają dla najmłodszych, ale i dla turystów. W ten sposób są ludzie uświadamiani na temat celu myślistwa, jaki ono pełni w gospodarce leśnej. Miejsce to stanowi cenny skarb dziedzictwa, który powinien być pielęgnowany dla przyszłych pokoleń. A ja dziękuję Państwu za uwagę, no i zapraszam do osady myśliwskiej w Gołąbku. Do zobaczenia, do widzenia.